Cementem. Ten nowy atak Chruszczowa na Stalina wykorzystała rosyjska liberalna inteligencja, która stała się motorem drugiej fali destalinizacji w Związku Sowieckim. Takim symbolem tej drugiej fali destalinizacji stało się słynne opowiadanie Aleksandra Sołżenicyna Jeden dzień Iwana Denisowicza. Zgodę na publikację tego utworu wydał sam Nikita Chruszczow, który przeczytał to opowiadanie i bardzo mu się spodobało. Podobało mu się to, że bohaterem jest prosty człowiek. I tak, dzięki poparciu Chruszczowa, słynne opowiadanie Sołżenicyna zostało opublikowane i mogło się z nim zapoznać wielu czytelników w Związku Sowieckim. Rozmowa Chruszczowa z Aleksandrem Twardowskim z Nowego Miru, w czasie której padła zgoda na publikację utworu, została przeprowadzona dwudziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Nazajutrz. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.